No chodź tu, mały skubańcu. Mam tu dla ciebie niespodziankę. Lampę na komary kupioną z Biedronki. Na pewno się złapiesz na przynętę i usmażysz na skwareczki na grillu. Tak się zacząłem zastanawiać, że może komary się krępują przy świetle i po ciemku będą lepiej widziały to światło U V z tej lampy i szybciej wpadną w pułapkę. Lampa działała całą noc. Komary, jak było słychać, że fruwają, tak latają, a nie złapał się ani żaden w tacce na dole. Tu spróbujemy jeszcze raz upolować komara już powolutku, takiego siedzącego, bo może taki latający był zestresowany. Trochę go poświecimy światełkiem, pomiziamy go tym ultrafioletem, może go zwabić, ale na razie komarzyca pozostaje niewzruszona na nasze wdzięki. Coś zaczynam wątpić w skuteczność tych lamp, no ale może w czterech ścianach to działa inaczej. Postawiłem lampę na dworze. Komary latają jak szalone. Dziubają po rękach. Nie wiem, czy na kamerze to będzie widać, ale gryzą, a z lampą nic nie słychać. Minęło parę godzin. W tacce na dole na komary nie znalazłem ani jednego komara, co nie chce mi się wierzyć. Więc coś tu jest nie tak. Bo komary dalej jak latały, tak latają. Wymieniłem lampę na drugą w Biedronce. Druga działa tak samo dobrze, czyli w ogóle. Więc jeszcze dla formalności postanowiłem zajrzeć do środka, zobaczyć, jaka to kosmiczna technologia jest zbudowana. A z spodu wyjmujemy tackę, od góry oczko do zawieszenia. Trzeba jeszcze rozkręcić cztery śruby na kratkach. Ja już je wykręciłem, bo trochę miałem nie ten śrubokręt. Co my znajdziemy w środku? W środku znajdziemy tubę plastikową owiniętą drutem, która ma razić komary. No, a od góry kabelek, jakieś parę kondensatorów. Najbardziej mnie ciekawi ten element, który będzie w środku do wabienia komarów. Co tam za technologia się ukrywa.
Odkręcamy dwie śrubki. Jeszcze jest trzecia śrubka, która trzyma przepust. No i podważamy. I co tam będzie? Uwaga, decydujący moment. Następuje zwolnienie maszyny losującej. Mamy tam sześć diodek U V, a dobra lampa to powinna mieć trzydzieści watów, a jak pod watomierz podpinam tą, to nawet mi dwóch nie pokazuje. Więc dwadzieścia pięć złotych wywalone w błoto.